Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield 3 na serwerze DarkVisions.pl Mix i to jest również druga część poradnika, jak grać klasą szturmowca. Mam nadzieję, że to się wam przyda i że film będzie pokazywał to, co chciałbym wam pokazać, bo oczywiście mogą nie zajść wszystkie sytuacje, które chciałbym, żeby zaszły, ale przestańmy już gadać i zacznijmy grać naszym szturmowcem. Jako broń podstawową wziąłem sobie karabin F2000 z ciężką lufą, do tego uchwyt oraz celownik kolimatorowy. Jak widzicie, idę klasą szturmowca szturmować punkt. Oznaczam. To akurat jest, oznaczanie celów jest akurat niezależne od tego, jaką klasą gracie. Zawsze jak jesteście dowódcą w drużynie, powinniście oznaczać cele. To jest niezwykle istotne.
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza, odbiór.
Tak samo jak powinniście oznaczać wrogów. Dzięki temu łatwiej jest ich zlokalizować na minimapie i wy też łatwiej ich widzicie, ponieważ wrogowie są wtedy oznaczeni. Dobra, ukryjemy się tutaj.
Cel został zneutralizowany. Odbiór.
No, trochę za późno. Słyszeliśmy przed chwilą pikanie podczas przejmowania. Ten sygnał oznacza, że nie ma żadnych wrogich żołnierzy w obszarze przejmowania. Są ze mną dwie osoby. Jak widzicie, jedna z nich chodzi ze mną.
No tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera, odbiór.
No trochę za późno oznaczył tego wrogiego snajpera. No, gdyby ten pan nie... No nie wiem, dlaczego teraz nie przejmuję. Dobra.
Widzę wrogiego żołnierza, odbiór.
Oj, oj, oj. Coś mnie sprzątnęło, a raczej ktoś i kolega szturmowiec mnie podniósł.
Ja sobie tutaj rzucę apteczkę. Och! Widzieliście, że przed chwilą strzelałem do przeciwnika, zabiłem jednego, a potem tak jakby nie mogłem trafić drugiego przeciwnika. Jest to spowodowane efektem przygwożdżenia, który sprawia, że mówi się, że pociski po prostu latają w kosmos. Nie da się dobrze celować.
Wrogi śmigłowiec w pobliżu waszych pozycji, odbiór.
Dobrze, znowu spróbujemy z prawej strony. Wziąć tutaj drużynowo.
Zauważyłem tam u was wrogiego jeepa, odbiór.
Kurczę. Oj, oj, oj. Dzięki, dzięki wielkie. No tutaj trzeba być bardzo ostrożnym.
Uwaga, wybuch!
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
No, widziałem kogoś na minimapie, ale...
Wrogi czołg, powtarzam, wrogi czołg, uważajcie, odbiór.
O cholera. No, za dużo jednak przeciwników było tutaj. Kokos plecy. Dlatego najlepiej jest siedzieć na TeamSpeaku albo na jakimś innym komunikatorze głosowym, żeby te komunikaty były dostarczane szybko. Ponieważ, no cóż, czat jest z rzeczy samej wolny.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Paulina, możesz wziąć stąd psy?
Uwaga do wszystkich jednostek, przejęliśmy kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
Paulina!
Stary, uratowałeś mi tyłek, dzięki.
Weź psy, nie, jeszcze nagrywam, wyciszyłem mikrofon, weź, weź.
Masz, zapodaj sobie.
Proszę was bardzo, ale miałem mały problem. Wszystko już jest w porządku. Oho, oho, wrogowie na minimapie, jest ich cała masa.
Kurwa, straciliśmy cel, odbiór.
Jeszcze jeden. Nie wiem, gdzie on się kryje. Chyba w korytarzu.
Masz tu pierwszą pomoc!
Mieszkowy rzucił sobie apteczkę. Ten pan zabił jego, ja podniosłem Mieszkowego i dzięki temu jesteśmy na miejscu. I mamy jeden ticket, a Mieszkowy nie zginął.
Pierwsza pomoc, bierz!
Dobra, spróbujemy zajść tych panów od tyłu. Rzuciłem apteczkę mojemu koledze z drużyny.
O kurczę.
Ej, trzymaj! Pierwsza pomoc!
O kurczę. Nie wiem, jakim cudem to przetrwałem. Widać, że w tunelu ktoś się znajduje. Dlatego wyjdziemy mu na spotkanie.
Uwaga, cel został przejęty, jesteśmy górą. Na pochybel skurwysynom, odbiór.
O Jezu! Kurczę, dlaczego ten pistolet nie był przeładowany? Pamiętajcie o tym, żeby regularnie przeładowywać swoją broń. Nawet jeżeli wystrzeliliście mało naboi i wiecie, że jesteście w miarę bezpieczni, spróbujcie przeładować broń. Widziałem na minimapie po prawej stronie, możecie zobaczyć na filmiku. Dobrze, zobaczymy, czy tutaj jest w ogóle bezpiecznie.
Do wszystkich, zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Jest nasz czołg.
Uwaga, widzę wrogi śmigłowiec.
Jest wrogi helikopter. Ktoś siedzi na górze. Z tego co widzę. A jest też nasz helikopter. Ktoś tam jest na górze, tak mi się wydaje.
Do wszystkich, cel przejęty. Odbiór.
Dobrze, oznaczamy punkt E i pędzimy dalej. A przed czołgiem się najlepiej schować. Czekać, aż nas wyminie. Nie wiem, kto strzelał do tego gościa, ale chyba mieszkowy. Podnosimy. Jesteśmy nadal w drużynie. Widzę, jest tutaj jakiś snajper. Coś do nas strzela. Ale nie wiem skąd konkretnie. Wydaje mi się, że gdzieś z lewej strony. Ojej, ojej, granat, granat. Może uda nam się... Nie. Nie, niestety nie udało nam się wyjść zwycięsko z tej sytuacji. Ich było dwóch. Byłem świadomy tylko jednego. Dobrze, odrodzimy się na Celtharonie. Widzimy, że panowie mają nasze A, a my mamy ich E.
Ej, masz apteczkę!
Dobrze, apteczka. Korzystajcie z tego gadżetu, jeżeli go macie, najczęściej jak się tylko da. Jest niezwykle użyteczny i apteczka może wam wiele razy uratować życie. Pozwala ona na szybką regenerację zdrowia. Po jakimś czasie oczywiście sami zaczniecie to zdrowie regenerować, ale apteczka przyspiesza znacznie ten proces. Nie wiem,
Masz tu pierwszą pomoc.
o co się zahaczyłem przed chwilą. O, kurczę, no.
Dobrze, podniesiemy.
Uratowałeś mi dupę!
Chodźcie w drużynie zawsze. Jak wiecie, jestem wielkim orędownikiem grania drużynowego.
Do wszystkich cel został zneutralizowany.
Jest to niezwykle istotna sprawa.
Odbiór.
Dzięki temu możecie poprawić ilość punktów na sekundę. Możecie poprawić swoje KD, jako że podczas podniesienia defibrylatorem przez medyka nie tracicie... Widziałem tutaj na minimapie kogoś. Nie ten... A, jest tutaj na górze. A zaraz pewnie go z noża weźmiemy. Tylko... A, tutaj leży. Podczas podniesienia defibrylatorem nie tracicie, nie wiem jak to nazwać, życia, statystyki zgonów. Nie powiększa się wam statystyka zgonów, może tak to ujmę. Amunicja. Nie zaszkodzi trochę nabrać. Dobrze. Widzę, że przeciwnicy przejmują nam C.
Jasna cholera, straciliśmy kontrolę nad celem. Odbiór!
Może w takim razie jednak pójdziemy je odbić, albo raczej obronić. Słyszę jakieś strzały z tyłu. Możliwe, że jest to wodnik wrogi. Oj, oj, oj. Najlepiej się jednak gdzieś schować.
Weź apteczkę.
Dobra robota, panowie. Cel przejęty.
Bierz apteczkę.
Możemy wracać do bazy. Odbiór.
Widzicie, po prostu naprawdę bardzo, bardzo niewielkie, bardzo marne szanse mają w konfrontacji ze szturmowcem inne klasy. Chyba że jest to starcie na bliski kontakt, a klasa, z którą się mierzymy, ma shotguna. Wtedy faktycznie są wyrównane szanse. Natomiast jeżeli chodzi o takie starcie dalsze w bliskim albo średnim kontakcie, tych szans już przeciwnik nie ma. Zaraz tutaj ktoś wyjdzie. No i witamy go serią z F2000.
Uwaga! Cel utracony!
Widzimy, że tutaj też są panowie po lewej stronie.
Mamy tu skurwieli z bronią! Ludzie, potrzebuję mechanika!
Jak to się stało, że posiadamy dwa czołgi? Dobrze, widzę, że tutaj jest ktoś martwy. Może uda mi się go podnieść. O kurczę. Nie wiedziałem, z której strony zostanę zaatakowany. Ach, w ogóle nie miałem szans. Nie mogłem się ruszyć z miejsca. Ale dobra próba.
No, nie wszystko idzie po naszej myśli. Przeciwnicy mają więcej punktów.
Uwaga, zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Mogą nas okrążyć z dwóch stron. O, słyszałem ich.
Uwaga, cel przejęty, odbiór.
Są w tym tunelu najprawdopodobniej. Albo w tym drugim.
Zauważyłem wrogiego żołnierza. Miejcie się na baczności. Odbiór.
Do wszystkich zauważono wrogi śmigłowiec. Odbiór.
Masz tu apteczkę.
Masz apteczkę. No dobrze, powinniśmy odbić tak naprawdę punkty od naszej bazy. Moja drużyna poszła w tamtą stronę, ale wyraźnie oznaczyłem cel B i powinni się skierować tutaj.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera. Uważajcie, odbiór.
Może napiszę go at... Oj, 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 oj. No <laughs> i to była głupia śmierć. Go at marked target. No nie wiadomo, czy to są Polacy, czy nie.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
No, Eldiare i Celtharion na pewno nie są Polakami. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Do wszystkich, cel przejęty, odbiór.
Słyszę wrogi czołg.
Uwaga, uwaga, widzę wrogi czołg. Odbiór.
Dobrze.
Zdobyć ten cel!
No i idziemy na oznaczony cel.
Macie tam żołnierza z bronią przeciwpancerną.
Widzicie na minimapie, że dwóch członków mojej drużyny porusza się wraz ze mną.
Uważajcie, odbiór.
Możemy liczyć na bliski kontakt z przeciwnikiem. No, niestety nie zdołałem już tego drugiego, amunicja mi się i tak kończyła.
Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza, odbiór.
Zredukowałem jego zdrowie do 51% i polegliśmy w tym ataku. No dobrze, gdzie on jest? On jest na odrodzeniu. No okej, odwróćmy się tutaj i spróbujmy przejąć, a raczej bronić nasz punkt. No, tak to się właśnie kończy. A ty nie umieraj, tylko wstawaj i walcz dalej.
Dobrze, wygląda na to, że punkt B jest już obroniony.
Do chuja, cel utracony, odbiór! Do wszystkich, cel został przejęty, odbiór.
W takim razie wydaję rozkaz na ataku na C. Biegniemy dalej. No te tunele są dosyć niebezpieczne. W lewym tunelu nie ma żadnego naszego żołnierza. Ani w ogóle po lewej stronie. Dlatego nasi przeciwnicy mogą być właśnie po lewej stronie. Punkt jest już przejmowany. Odetniemy posiłki z tej strony. To jest bardzo dobre miejsce. Patrzcie Państwo.
Uważajcie, macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
O, tutaj ktoś przeszedł. Jestem tego pewny. Jeszcze raz.
Wrogi snajper w pobliżu waszej pozycji.
Snajper. Bardzo dobrze, dzięki zarzuceniu apteczki. No i tam się kryją przeciwnicy.
Żołnierza z bronią PPA, co odbiór?
A być może jeszcze ten snajper się tutaj kryje. Nie dostałem żadnych punktów asysty. No, snajper był martwy, ale była tutaj jedna osoba.
Masz apteczkę, stary.
Apteczka.
Zauważyliśmy wrogi śmigłowiec, odbiór.
Podnieść. Dobrze, punkt C jest przejęty, dlatego w tej chwili wskażę punkt D. Widzę dwóch martwych. Ojeju. Dwie martwe osoby po lewej stronie, w lewym tunelu. I wchodzę do lewego tunelu. Za mną chyba nikogo nie ma. Oj, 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 tam ktoś idzie. Nie. Mam nadzieję, że ten szturmowiec mnie podniesie. Dzięki wielkie, stary, jestem twoim dłużnikiem.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór. Zauważono tam u was wrogiego żołnierza. Odbiór.
Ajajaj, było ich za dużo. Było ich za dużo, nie szli jeden za drugim. Dobrze, w takim razie Celtharion. Zobaczmy, w jakiej jest pozycji. W całkiem niezłej, tylko nie widzi tutaj drużyny przeciwnej. No, warto jest jednak sprawdzać. O kurczę. Warto jest sprawdzać, kto jest za wami w tych tunelach. Może się zdarzyć właśnie tak jak przed chwilą, czyli zostawiliście kogoś z tyłu. Dzięki ci wielkie. No, jesteśmy w kiepskim miejscu. W bardzo kiepskim miejscu.
Ajajaj. O kurczę. Jesteśmy w bardzo kiepskim miejscu z obydwu stron. Może ktoś nas ciorać. No nie, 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 nie. Och. No to nie było za dobre miejsce. No dobrze, ale nie poddajemy się, odradzamy się na mieszkowym i próbujemy odzyskać nasz punkt. Mieszkowy został przygwożdżony. O kurczę. Chyba zostaliśmy oznaczeni i ten żołnierz nas czekał, czyli znaczy to, że Sznurek 2 umie się posługiwać minimapą. I w istocie tak jest. Co oczywiście jest bardzo dobre. O kurczę, teraz macie pokaz moich śmierci jedna po drugiej. Jakoś utkwiłem w martwym punkcie, jeżeli chodzi o ciągnięcie się w walkę. Dobrze, dobrze, dobrze. Apteczka, bardzo dobrze. I spróbujemy.
Do wszystkich, cel zneutralizowany. Odbiór.
Kurczę, widzę, że moi kompani giną, ale nie wiem, czy przedostanie się do nich jest dobrym pomysłem. Ktoś jest za mną, więc moje tyły powinny być bezpieczne.
Śmigłowiec wroga w rejonie operacji.
O, rety. Zostanę podniesiony.
Uważajcie, odbiór.
Powinien być przez mieszkowego. Dzięki wielkie. Dobrze, to byłoby tyle. Mój zespół wygrał i gra z bardzo ogarniętym graczem NWZ Mieszkowy była samą przyjemnością. Robił to, co powinien robić każdy szturmowiec, czyli podnosił i rzucał apteczki. Mam nadzieję, że pokazałem wam trochę, w jaki sposób można to robić. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania w stosunku co do klasy szturmowca, tak samo jak przy pierwszej części tego poradnika, nie wahajcie się ich zadać w komentarzach. A następnym razem zrobię dla Was poradnik innej klasy. Jeszcze nie wiem, jaka to będzie konkretnie klasa. Na początek chcę zaznaczyć, że na snajperze niesamowicie mało się znam, ponieważ bardzo niewiele nim grałem. Także podstawa to przede wszystkim współpraca drużynowa. Dzięki Wam serdecznie, trzymajcie się, hej!